Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli szukasz tego produktu, możesz kupić go tanio z szybką wysyłką w sklepie enimo kropka net. Kliknij link poniżej w opisie pod filmem i zobacz ten produkt. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Wymiana chłodnicy powietrza w Kia Soul pierwszej generacji to zadanie, które można wykonać samodzielnie, pod warunkiem zachowania podstawowych zasad bezpieczeństwa i posiadania odpowiednich narzędzi. Przed przystąpieniem do pracy warto sprawdzić stan elementu, odkręcając pokrywę silnika i przyglądając się szczelności oraz kondycji przewodów. Gdy diagnoza potwierdzi potrzebę wymiany, najpierw odłącz akumulator, aby uniknąć przypadkowego uruchomienia systemów elektrycznych. Następnie usuń wszystkie elementy, które utrudniają dostęp do chłodnicy. Najczęściej jest to osłona dolna, przewody przyłączeniowe i ewentualne przewody wentylatora. Po odkręceniu mocowań, delikatnie wyciągnij zużytą chłodnicę, uważając, aby nie uszkodzić otaczających przewodów. Nową jednostkę należy porównać pod względem wymiarów i połączeń, a następnie włożyć na miejsce starego egzemplarza. Zamocuj mocowania, podłącz ponownie przewody, przykręć osłonę i sprawdź, czy wszystkie połączenia są szczelne. Po zakończeniu montażu podłącz akumulator i uruchom silnik, obserwując wskaźnik temperatury oraz ewentualne wycieki. Warto przeprowadzić krótką jazdę próbną, aby upewnić się, że chłodnica działa prawidłowo i nie pojawiają się niepokojące dźwięki. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką na stronie enimo kropka net. Zeskanuj kod Q R, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.